Kochani, witam Was po dłuższej przerwie. Chwilkę się nie widzieliśmy, ale dzisiaj zaprosiłam Was prywatnie do swojego mieszkania. Jest to dowód na to, że marzenia zawsze się spełniają. Zawsze marzyliśmy o małym ogródku. Jesteśmy tutaj. Ogród jest jeszcze niegotowy, ale liczę na Waszą pomoc. Mam pewien problem. Na czym on polega? Dowiecie się w dalszej części filmu. Przywitałam Was w swoim ogrodzie, a teraz zapraszam na moment do domu. Do zagadki takiej budowlanej wrócimy jeszcze raz, wszystko Wam na końcu wytłumaczę. A w tej chwili chciałam tylko powiedzieć, że rozpoczynamy nowy dział z podręcznika. Nowy, tak naprawdę nowy, nowy, ponieważ są to pola wielokątów i do tej pory z nimi na lekcjach matematyki nie spotkaliśmy. Ale żeby nie było tak strasznie, zaczniemy troszkę lajtowo. Witam się z Wami takim zwrotem mniej może formalnym. Mówię Wam hej! A ułożyłam ten napis, no nie bez powodu. Spójrzcie. Literki, poszczególne litery składają się z takich samych elementów. Zbudowałam je z jednakowych kwadratów. Ale jak tak się dokładniej przyjrzycie, sprawdźcie, czy z takiej samej ilości kwadratów zbudowałam te litery. Film na chwileczkę można zatrzymać i policzyć, z ilu elementów składają się. A jak już to zrobiliście, to sprawdzimy wspólnie. Literka H zbudowana jest z 11 elementów. Literka L tych elementów ma 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stworzona z 10 kwadratów. Litera J, policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To widzicie, co mają wspólnego te litery ze sobą, a czym się różnią? Właśnie, zbudowane są z różnej ilości kwadratów. Najwięcej kwadratów, bo 11, tworzy litera H, litera E i J mają tych kwadratów po 10. No i co z tego wynika? Otóż możemy powiedzieć, że litera H zajmuje największą powierzchnię, potrzebuje najwięcej miejsca. Litery E i J potrzebują tego miejsca tyle samo. Ale matematyk powie nie, że potrzebują tyle miejsca, tylko różnią się między sobą polem.
Pole figury H to jest 11, pole figury E i figury J to jest 10. Tak jak powiedziałam, rozpoczynamy nowy dział. Dział pod tytułem Pole wielokąta, strona 73 z waszego podręcznika i jestem bardzo zadowolona, ponieważ ten dział zaczyna się propozycją takiej, zresztą jednej z moich ulubionych zagadek logicznych. Zagadka nazywa się Pentomino, a na czym polega, już tłumaczę. Pokazałam tutaj, przygotowałam specjalnie dla Was figury, które utworzyły mi prostokąt. I teraz, jeżeli ten prostokąt sobie rozburzymy i przyjrzymy się, <clears throat> przepraszam, tym figurom, to zobaczymy, że każda z tych figur jest inna. Jest ich 12, ale każda z figur składa się z 5 takich małych kwadracików. Nie wiem, czy to będzie czytelne, ale 1, 2, 3, 4, 5. Podobnie zupełnie inny kształt, ale również 5 kwadratów. Zabawa polega na tym, żeby posługując się wszystkimi 12 figurami, możemy je też równie dobrze obracać, mamy możliwość układania najróżniejszych obrazków. W waszym podręczniku mamy tutaj jelonka, mamy tu motylka, pozdrawiamy naszą Martusię, mamy krokodyla. Wzorów jest mnóstwo, można z nich korzystać z internetu. I mam taką propozycję dla osób chętnych. Jeżeli ktoś ma dużo, macie teraz dużo czasu, chciałby się pobawić, przygotujcie sobie takie 12 elementów, tutaj one są rozrysowane. Ułóżcie z nich obrazek inny niż te, które są pokazane w podręczniku. Zróbcie sobie z tym obrazkiem zdjęcie i wyślijcie. Być może zrobimy fajną, ciekawą wystawę. Bardzo Was do tego zachęcam. Mamy przed sobą figurę, która składa się, no właśnie z ilu? Z 16 elementów. Czyli słuchając, o czym mówiliśmy poprzednio, powiemy, że pole tej figury wynosi 16. Jeszcze raz powtórzę, pole to będzie bardzo często stosowane przez nas słowo. I teraz tak, wracając do naszej zagadki, tej logicznej, widzimy, że pole każdej z tych wycinanek wynosi 5. Mają różne kształty, jednakowe pole. W związku z tym z naszych 16 kwadratów spróbujemy ułożyć kwadrat. Jak to zrobić? Bardzo prosto.
Mamy już ułożony kwadracik i teraz zobaczcie, my wiemy, że pole tego kwadratu wynosi 16. W jednym rzędzie 4 kwadraty, tych rzędów mamy 4, czyli tu są 4 kwadraty, tutaj są 4 kwadraty. Jak szybciutko wymnożymy 4 razy 4, otrzymamy 16. Czy to jest jedyna figura znana Wam, którą możemy stworzyć z szesnastki? No nie, absolutnie nie. Zobaczcie, przestawimy sobie. Już. Szybciutko sobie tutaj przemieszamy. Oj, coś się gdzieś tutaj karteczka chyba zapodziała. Nie, wszystko jest w porządku. Zobaczcie, stworzyłam już nie kwadrat, tylko prostokąt. Pole tego prostokąta również wynosi 16. Ale policzmy. W pierwszym rzędzie 8 kwadratów, w drugim tutaj, w tą stronę, dwa rzędy. 8 razy 2 równa się 16. Jeżeli spojrzymy na inny kolor krateczek, kwadracików, na zielony, w tym momencie mamy ułożony prostokąt, którego pole wynosi 2 razy 6, czyli 2 razy 6, czyli 12. Pole tego zielonego prostokąta to 12. A jeżeli przemieszam, o, i zrobimy coś takiego, to też otrzymamy prostokąt. Spójrzcie, jak policzymy pole. Raz, 1, 2, 3, 4. 4 kwadraciki, 3 kwadraty, 4 razy 3 jest 12. Czy jesteśmy w stanie na podstawie tych przykładów stwierdzić, czy jest jakiś sposób, czy jest jakiś wzór na szybkie policzenie pola kwadratu i prostokąta? Widzimy. Myślę, że wszyscy to zauważyli. Ilość razy ilość daje pole. 4 razy 3, 12. A gdybyśmy rozłożyli te kwadraciki w ten sposób, mamy prostokąt. 12 kwadratów, jeden rządek. 12 razy 1 to jest 12.
Mamy przed sobą dwa prostokąty. Przyjrzyjmy się im. Jeden pomarańczowy, drugi czerwony. Popatrzmy na ten pomarańczowy. Jestem już pewna, że potrafilibyście policzyć pole tego prostokąta. Wspólnie zróbmy to jeszcze raz. 1, 2, 3, 4. 4 kwadraty w jednym rzędzie. Rzędów 2. 4 razy 2 to 8. Czyli możemy powiedzieć, że pole tego prostokąta wynosi 8. Popatrzmy na prostokąt czerwony. 1, 2, 3, 4. 4 kwadraty w jednym rzędzie. Rzędów 2. 4 razy 2 to 8. Czyli pole tego prostokąta wynosi 8. No ale każdy z Was popatrzy i powie, przecież to niemożliwe, żeby pole wynosiło 8 w tym przypadku, w tym przypadku 8. Coś tutaj nie gra. I to jest ten moment, którego nauczyciele boją się bardzo, ponieważ temat o jednostkach powierzchni należy niestety do jednego z najtrudniejszych tematów realizowanych w klasie piątej. Mam nadzieję, że w tych warunkach jakoś spróbujemy ten temat przybliżyć. No właśnie, 8, 8, o co chodzi? Chodzi o to, że ten prostokąt zbudowany jest, jeżeli przyjmiemy za jednostkę taki kwadracik, to powiemy, że 8 jednostek. Jeżeli przyjmiemy tutaj za jednostkę tego typu kwadrat, to też pole będzie wynosiło 8 jednostek. No ale wiemy, już powiedziałam, że te pola nie są równe. Są równe, jeżeli tylko chodzi o to, jeżeli wyrazimy je w takich konkretnych jednostkach. A teraz popatrzcie. To jest kwadracik o wymiarach 5 cm na 5 cm. W związku z tym długość naszego prostokąta to 20 cm. Popatrzymy z tej strony. Długość, czyli szerokość tego prostokąta to są dwa kwadraty, czyli 10 cm. Mamy 20 razy 10. 20 razy 10 to 200. I teraz, ponieważ używaliśmy tutaj centymetra, mamy 200, ale nie centymetrów, tylko centymetrów kwadratowych. I to jest ta absolutnie nowa jednostka, która się teraz pojawia. Czyli centymetr pomnożony przez centymetr daje centymetr do kwadratu. Tu jest taka maleńka dwójeczka w górze.
Przechodząc do tego prostokąta, długość tego kwadratu wynosiła 10, tego 10 centymetrów, czyli zobaczcie, 10 centymetrów razy 10 centymetrów, 10 razy 10, 100. 100 centymetrów kwadratowych. A teraz spójrzmy, ile mamy takich po 100 centymetrów kwadratowych? 8. Czyli pole naszego prostokąta wynosi 800. Czego 800? Centymetrów kwadratowych. Ale jeżeli pamiętamy, że nasze 10 centymetrów to jest decymetr, to powiemy, że 1 decymetr razy 1 decymetr to jest 1. Czego 1? 1 decymetr kwadratowy. Czyli równie dobrze możemy powiedzieć, że pole naszego tego prostokąta wynosi albo 800 centymetrów kwadratowych, albo 8 decymetrów kwadratowych. Nie chciałabym dzisiaj obarczać Was bardzo, bardzo dużą ilością nowych rzeczy, ale wytrzymajcie ze mną jeszcze chwilkę i chciałam Wam coś pokazać. W szkole jest kodowanie na dywanie, u nas dzisiaj troszkę matematyki na dywanie. To, co widzicie, to jest kwadrat. Zawsze się śmieję, że Castorama wspiera edukację. Posłużymy się miarką. I proszę zobaczyć. Bok kwadratu z tej wynosi 100 centymetrów, czyli metr. Z tej strony również metr, czyli mamy do czynienia z kwadratem o wymiarach metr na metr. Tak jak było poprzednio, metr razy metr to jest metr kwadratowy. Czyli pole tej figury, która jest przed Wami, to jest 1 metr kwadratowy. I to jest najpopularniejsza jednostka, jeżeli chodzi o jednostki powierzchni i my bardzo często będziemy z niej korzystać. Porobiłam sobie tutaj takie pomocnicze linie po to, żeby pokazać Wam, że jeżeli zapełnię ten cały prostokąt kwadracikami o boku 10 cm na 10 cm, czyli o boku 1 decymetra, popatrzcie, kwadrat o boku decymetr na decymetr ma pole 1 decymetr kwadratowy, to w czasie, kiedy ja będę te kwadraciki rozkładać, Wy zastanówcie się, czy już wiecie, ile takich kwadratów potrzebowałabym, żeby zapełnić cały metr kwadratowy. Myślę, że już większość z Was wie, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Jaka?
Wyobraźmy sobie, że zapełniamy całą powierzchnię i co uzupełnimy? Metr kwadratowy. Ile ma takich decymetrów kwadratowych? 10 razy 10, czyli 100. Piszemy sobie 100. O proszę, niech sobie to leży. Idziemy dalej, jeszcze moment. Przed nami decymetr kwadratowy. Podzieliłam go znowuż na takie centymetrowe paseczki, na takie kwadraciki o boku 1 centymetr na 1 centymetr. Widzicie to takie zaciemnione pole? To czarne pole, tutaj o to ciemne, to jest kwadrat o polu 1 centymetr kwadratowy. W związku z tym tutaj takich centymetrowych kwadracików układamy 10, jest 10 rzędów, czyli razem znowuż ile jest centymetrów, ile takich malutkich kwadracików tworzy ten większy kwadrat? 10 razy 10, czyli 100. Czyli naszą kolejną planszę uzupełniamy w następujący sposób. Decymetr kwadratowy miał 100 centymetrów kwadratowych. Będziemy dużo czasu poświęcać na to, żeby jednostki pola powierzchni przestały Was straszyć. A jako ciekawostkę pokażę Wam jeszcze kartkę z bloku milimetrowego. Te takie ciemniejsze linie, nie wiem, czy to jest widoczne, to są kwadraciki o boku 1 centymetra i one są dalej jeszcze podzielone na kwadraciki o boku 1 milimetra. Czyli takie maleństwo tutaj to jest kwadrat o boku 1 milimetra kwadratowego. Myślę, że jeżeli chodzi o jednostki, to na dzisiaj tyle. Wracamy do naszej budowlanej zagadki, a na końcu filmu jeszcze sobie to wszystko podsumujemy i powiemy, co mamy do zrobienia. Na początku filmu poprosiłam Was o pomoc. Mam taki problem, jak ogródek, no to i taras, ale nasz taras jeszcze nie jest skończony. Ma tylko podłoże i chciałabym, żeby był wykończony takimi płytkami. Płytki są do kupienia, popularne dosyć. Zobaczcie, jedna moja płytka to taki kwadracik 30 na 30 centymetrów.
Ta informacja będzie nam tutaj bardzo potrzebna. Moje pytanie, mój problem polega na tym, ile muszę kupić takich kafli, żeby wyłożyć cały taras. Wiadomo, że nie mogę kupić pół kafla, 1/3 kafla. Muszę kupić taką ilość kostek, żeby móc zapełnić cały, cały taras. No mój taras ma kształt prostokąta i żeby pomóc mi w zakupach, musimy go zmierzyć. Zmierzymy sobie szerokość tarasu. O, proszę. Wszystkie informacje zostaną Wam jeszcze raz podane. Szerokość tarasu wynosi 240 cm. Potrzebna nam jest jeszcze długość. Pozdrawiamy sąsiadów. Prowadzimy lekcję na żywo. Tak. <clears throat> Proszę bardzo. 418 cm. 4,18 metra. Zadanie będzie polegało na tym, powtórzę jeszcze raz, żebyśmy policzyli, ile takich kafli musimy kupić. Mało tego, ile potrzebuję na to pieniążków. Jeden kafel to w promocyjnej cenie 9 zł 50 groszy. To jest zadanie po obejrzeniu tego filmu. Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, no troszkę takie w spartańskich warunkach prowadzone, ale moim celem było również pokazanie, że i tak można prowadzić lekcje, i tak matematyka jest wokół nas, jest jej dużo. Chciałabym, żebyście temat pól przyswoili, poświęcimy na to wiele, wiele lekcji, wiele, wiele godzin. Natomiast króciusieńko podsumowując, co jest nowego w tym dziale? Pojawiają się nowe jednostki. Zobaczcie, centymetr kwadratowy, metr kwadratowy, decymetr kwadratowy. Tego jeszcze nie było. To są nowe rzeczy i musimy się z nimi oswoić. Wszystko to, może o tym możecie poczytać z waszego podręcznika. Pola figury dział 5.1, jednostki pola dział 5.2, ale jednostkami będziemy zajmować się jeszcze, jeszcze troszkę. Wracając do naszej zagadki, przypomnę, na czym ona polegała. Zadanie polegało na tym, aby pomóc mi obliczyć, ile płytek O wymiarach 30 cm na 30 cm muszę kupić w sklepie, żeby wyłożyć nimi taras, który ma wymiary 240 cm jest szeroki, 418 cm jest długi. Pamiętamy o tym, że w sklepie nie mogę kupić pół płytki. Mam nadzieję, że to zadanie nie sprawi Wam kłopotu. To jest pierwsza rzecz. Ile potrzebuję kupić takich płytek? A druga sprawa, ile za to zapłacę. Jedna sztuka takiej płytki, przyjmijmy, kosztuje 9 zł 50 groszy. I zadanie dla chętnych. Pamiętacie naszą układankę Pentomino? Czekam na pracę, na Wasze fotografie z tymi pracami. Spróbujemy również pochwalić się nimi przed innymi osobami, które zaglądają na Facebooka naszej szkoły. Póki co bardzo, bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia i do zobaczenia, mam nadzieję, wkrótce.